Nie pojawia się z fanfarami, nie wymaga skomplikowanych rytuałów, a jednak zmienia wszystko. Wielu widzi ją w snach, inni w głębokiej ciszy. Pojawia się jako miękkie złote światło, spokojna obecność, która ogrzewa serce i szepcze: już jesteś. Mówimy o starożytnej energii, istota światła, która podróżowała przez wieki, niosąc to samo przesłanie. Urodziłeś się, aby rozkwitać, a nie przetrwać. Niesie ze sobą klucz, ale nie otwiera zewnętrznych drzwi, otwiera portal wewnątrz ciebie. Kiedy świat cię przytłacza, a twoja dusza zapomina o własnej wartości, to właśnie ona przypomina nam. Prawdziwa obfitość nie pochodzi z zewnątrz. Pochodzi ze spokojnej duszy, otwartego serca i cichej wiary. W tym filmie połączysz się z obecnością Abundii, anioła boskiej obfitości. Nauczysz się modlitwy, która budzi duchowe złoto. I być może po raz pierwszy zdasz sobie sprawę, że dobrobyt nie jest czymś, co należy osiągnąć. Jest czymś, o czym należy pamiętać. Ale co blokuje przepływ obfitości w naszym życiu? Czy naprawdę jesteśmy gotowi na otrzymanie wszystkiego, co już jest naszym duchowym prawem? I jak otworzyć te święte drzwi, przez które obfitość wchodzi bez wysiłku, bez poczucia winy, bez strachu? Przede wszystkim oddychaj i pozwól temu światłu cię otoczyć, ponieważ podróż zaczyna się teraz, a klucz jest już w twoich rękach. Zanim została uznana za anioła światła i dobrobytu, Abundia była czczona jako bogini obfitości w mitologii rzymskiej. Jej imię pochodzi od abundantia, co oznacza właśnie to obfitość. Reprezentowała pełne pola, obfite zbiory i stodoły, które zawsze były pełne. W czasach, gdy sukces cywilizacji zależał bezpośrednio od hojności ziemi, Abundia była symbolem ciągłego błogosławieństwa. W starożytnym Rzymie wierzono, że Abundia odwiedzała domy nocą, zostawiając złote monety pod poduszkami tych, którzy byli prawi i otwarci na energię dobrobytu. Jej rola, choć subtelna, była ogromna. Kierowała decyzjami cesarza, chroniąc kasę imperium i zapewniając, że przepływ bogactwa nie zostanie przerwany. Ta symbolika dała początek idei Złotego Wieku, idealnego czasu, w którym sprawiedliwość, obfitość i dobrobyt szły w parze. Na przestrzeni wieków jej postać została wchłonięta przez mistyczne i spirytualistyczne prądy. Z bogini przekształciła się w archetyp anioła, anioła Abundii. Nie jest odległą istotą, ale energetyczną obecnością, którą można przywołać, poczuć i zintegrować z codziennym życiem.
Wizualnie jest przedstawiona z długimi, połyskującymi skrzydłami, skąpanymi w miękkim, złotym świetle, jakby sam zachód słońca mieszkał w jej piórach. W jednej ręce niesie róg obfitości, klasyczny symbol obfitości, klaster w kształcie muszli przepełniony owocami, monetami i zbożem. W drugiej złoty klucz, który reprezentuje dostęp do wnętrza każdej osoby. Przypomnienie, że prawdziwa obfitość zaczyna się wewnątrz. Ta symbolika nie jest tylko dekoracyjna. Róg obfitości przypomina nam, że wszechświat jest zawsze gotowy do dawania, podczas gdy klucz wzywa nas do otwarcia drzwi, aby otrzymać. Ale Abundia nie działa sama. Jej obecność objawia się w pełni tylko wtedy, gdy jest przywoływana z wiarą. Wiara nie jest tutaj religijna, ale wibracyjna. Jest to delikatna pewność, że jesteśmy częścią czegoś większego i że to coś większego chce, abyśmy rozkwitli. Nie wystarczy prosić w pośpiechu lub strachu. Wibracja obfitości wymaga obecności, poddania się i zaufania. Łącząc się z Abundią, nie prosimy tylko o więcej pieniędzy lub rzeczy materialnych. W rzeczywistości mówimy wszechświatowi: uznaję swoją wartość, akceptuję otrzymywanie. I to jest transformujące. We współczesnych tradycjach ezoterycznych Abundia jest uważana za opiekunkę osób samozatrudnionych, artystów, uzdrowicieli, terapeutów i wszystkich tych, którzy utrzymują się z osobistej ekspresji i kreatywności. Uważa się, że pomaga uwolnić ograniczające przekonania dotyczące niedoboru, strachu przed pobieraniem opłat za usługi lub poczucia niegodności otrzymywania. To ważny punkt – zasługiwanie. Wiele osób blokuje swój dobrobyt nie z powodu braku działania, ale dlatego, że podświadomie uważają, że na niego nie zasługują, że nie są wystarczająco dobrzy, że za dużo pieniędzy jest niebezpieczne, że sukces przyciąga zazdrość, że duchowość i bogactwo nie mogą iść w parze. Energia Abundia rozpuszcza te lęki. Przypomina nam, że pieniądze nie są brudne, ale są neutralnym przepływem kształtowanym przez naszą intencję, że posiadanie obfitości jest naturalne i że akceptacja obfitości jest w istocie akceptacją życia w pełni. Dlatego przed odmówieniem jakiejkolwiek modlitwy lub wykonaniem jakiegokolwiek rytuału konieczne jest wewnętrzne spotkanie z własną wartością.
Wizualizuj Abundię obok siebie. Zobacz złote światło otaczające Twoje ciało. Poczuj, jak klucz powoli obraca się w Twojej klatce piersiowej, robiąc miejsce dla nowego. I słuchaj z otwartym sercem szeptu, który Abundia często zostawia w ciche noce. Już jesteś, już to masz. Teraz po prostu pamiętaj. Aby naprawdę otrzymać obfitość, nie wystarczy pragnąć jej umysłem. Trzeba przywołać ją duszą. Anioł Abundia reaguje na szczere wibracje serca. Dlatego pierwszym krokiem do połączenia się z jej energią jest przygotowanie świętej przestrzeni, choćby najmniejszej, w której to połączenie może mieć miejsce. Wyobraź sobie złotą świecę zapaloną obok miski z czystą wodą. Biały obrus przykrywa stół. Kryształ cytrynu spoczywa pośrodku. Bierzesz głęboki oddech i oświadczasz: dzisiaj otwieram drzwi do dobrobytu. Przed główną modlitwą ważne jest, aby oczyścić umysł, otoczenie i intencje. Wybierz ciche miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Zapal złotą lub białą świecę. Nalej sobie szklankę wody, symbolizującej płynność i otwartość. Jeśli to możliwe, umieść w pobliżu kryształ kojarzony z dobrobytem: cytryn, piryt lub zielony kwarc. Oddychaj głęboko 3 razy. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie złote światło wpadające do twojego ciała. Z każdym wydechem pozbądź się negatywnych myśli, wątpliwości i obaw. Jesteś teraz gotowy na wstępną inwokację. Piękna Abundio, pragnę być taka jak ty, lekka, dostatnia i szczęśliwa. Poddaję ci moje lęki i witam twoje złote światło. Pozwól przepływowi obfitości znaleźć mój dom. Prowadź moje kroki swoją łagodnością i otwórz moje serce na wszystko, co jestem godzien otrzymać. Aniele światła, droga Abundio, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i pustymi rękami. Niech Twoja złota obecność otuli mnie teraz i niech wszelki niedostatek rozproszy się w tej chwili. Otwórz źródło życia, które mieszka we mnie. Niech fontanna obfitości przeleje się bez końca. Wylej swe owoce na mój stół i zasiej swe ziarna w ogrodach mego przeznaczenia. Naucz mnie ufać hojnemu przepływowi wszechświata. Uznać, że na to zasługuję, że jestem godny, że mogę. Odsuń ode mnie strach przed brakiem, traumy przeszłości i wyszeptaj w mej duszy pieśń zaufania. Daj mi swój złoty klucz, słodki strażniku niebios, abym mógł otworzyć drzwi, które zablokowałem wątpliwościami. Pokaż mi gładkie ścieżki zasług i poprowadź mnie złotą drogą równowagi. Pozwól mi prosperować z łaską i prawdą, obym nie otrzymywał z ego, lecz z misji.
Niech pieniądze będą mostem, nigdy więzieniem. Niech moje bogactwo służy światłu, nigdy ciemności. Wszystko, czego dotykam, kwitnie. Wszystko, co tworzę, kwitnie. Wszystko, czym jestem, to miłość w ekspansji. Z Twoim błogosławieństwem, Abundia, dziś się odradzam i staję się czystym kanałem boskiego dobrobytu. Tak jest i tak będzie. Amen. Modlitwa ta może być odmawiana przez 3 kolejne dni, zawsze o tej samej porze. Idealnie jest zapisać ją ręcznie w specjalnym notatniku. Ten gest aktywuje ciało, umysł i pole duchowe, dając więcej siły do manifestacji. Pod koniec każdego dnia wizualizuj róg obfitości, który obsypuje cię złotymi monetami. Wyobraź sobie złoty klucz obracający się w środku twojej klatki piersiowej, otwierający twój wewnętrzny skarbiec, miejsce, w którym żyją twoje zdolności, dary i możliwości. Kiedy tylko to możliwe, powtarzaj afirmację przez cały dzień. Jestem obfitością w działaniu. Wszystko przychodzi do mnie z łatwością, miłością i honorem. Równie ważne jak proszenie jest dziękowanie. Po trzecim dniu modlitwy lub na koniec każdej sesji zakończ rytuał modlitwą wdzięczności. Droga Abundio, dziękuję Ci za błogosławieństwa już wylane i za te, które są w drodze. Dziękuję Ci za otwarcie moich oczu na bogactwo, które już mnie otacza. Za każdy oddech, za każdy pomysł, za każdą możliwość. Rozpoznaję, przyjmuję, pomnażam. Niech moje życie będzie odbiciem Twojego światła i niech moja wdzięczność będzie tak stała, jak przepływ życia. Ponownie zamknij oczy. Zobacz wokół siebie złote pole. Niebo ma miodowe i bursztynowe odcienie. W centrum znajduje się Abundia. Uśmiecha się. Wyciąga rękę. Dotykasz opuszków jej palców i czujesz ciepło rozchodzące się po ramieniu, ogrzewające klatkę piersiową, rozświetlające umysł. Wręcza ci klucz i mówi: użyj go, drzwi już tam są, musiałeś tylko pamiętać. Otwierasz te drzwi. Po drugiej stronie są nie tylko pieniądze czy dobytek. Tam jest wolność, jest lekkość, jest cel i to jest prawdziwa obfitość. Teraz mentalizuj. Przyjmuję z miłością wszystko, co wszechświat chce mi dać. Jestem samym przepływem boskiej obfitości. Moje dary są nasionami dobrobytu. Duchowe i materialne bogactwo już we mnie mieszka.
Rytuał z Abundią jest kompletnym doświadczeniem duchowym, energetycznym i praktycznym. Łączy intencje, wyobraźnię i działanie. I bardziej niż przyciąganie bogactwa, zmienia sposób, w jaki odnosisz się do pieniędzy, zasług i swojej misji na tym świecie. Abundia to nie tylko anioł obdarowujący. Jest stałym przypomnieniem, że już je masz. Teraz, gdy rytuał został wykonany, modlitwa odmówiona, a pole wibracyjne aktywowane, nadszedł czas na coś jeszcze ważniejszego – otwarcie się na otrzymywanie. Ponieważ energia obfitości jest już w ruchu, jak rzeka złota płynąca wokół ciebie. Ale aby do ciebie dotarła, musisz opuścić mury wątpliwości. Często prosimy wszechświat z wiarą, ale jednocześnie, nie zdając sobie z tego sprawy, zamykamy drzwi myślami typu: to nie dla mnie, nie mam możliwości, te rzeczy nie działają dla mnie. Ale Abundia uczy nas, że wiara to nie czekanie, wiara to robienie miejsca. A robienie miejsca jest czasami ciche. Oznacza to opróżnienie domu serca, oczyszczenie piwnic umysłu i reorganizację szuflad duszy. Aby nowe mogło się pojawić, trzeba pozbyć się tego, co już odegrało swoją rolę. Prawdziwa obfitość zaczyna się, gdy czujemy od wewnątrz, że jesteśmy częścią źródła. Kiedy zrozumiemy, że pieniądze nie są celem, ale pomostem. I że najcenniejszym złotem jest to, które znajduje się w naszej klatce piersiowej. Świadomość, że zasługujemy na dobrobyt. Wizualizuj teraz swoje serce jako złoty rdzeń, pulsujący jak słońce. Z każdym uderzeniem wysyła sygnały do wszechświata, mówiąc: akceptuję. Twój umysł, czysty jak kryształ, zaczyna polerować myśli o wdzięczności. Każdy pomysł jest nasieniem, każde uczucie korzeniem. I wtedy właśnie rozkwita cud. Zaczynasz prosperować nie tylko na zewnątrz, ale i wewnątrz. Niedobór to nie brak pieniędzy, to brak wiary. Z drugiej strony wdzięczność jest językiem obfitości. Za każdym razem, gdy dziękujesz za to, co masz, mówisz wszechświatowi: jestem gotowy na więcej. Dlatego zawsze powtarzaj: jestem dostatni i pełny. Wszystko, czego dotknę, rozkwita. Obfitość mnie rozpoznaje i ja też ją rozpoznaję. Pierwsze znaki mogą być subtelne, nieoczekiwane zaproszenie, pojawiające się rozwiązanie, intuicja, która prowadzi cię we właściwe miejsce. Zaufaj, obserwuj, zwróć uwagę. Wszystko to jest dziełem anioła Abundii. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, zdasz sobie sprawę. Zmieniłem się. Coś we mnie się otworzyło. Coś zaczęło rozkwitać.
Teraz, jako święte zamknięcie tego spotkania, zapraszam Cię do wzięcia głębokiego oddechu, lekkiego dotknięcia klatki piersiowej i powtórzenia ze mną jako wspólnej modlitwy wibracyjnego paktu od duszy do duszy. Jestem dostatni i pobłogosławiony przez anioła Abundia. Jestem świątynią boskiej obfitości. Od dziś wszystko, czego dotknę, rozkwita. Wszystko, co otrzymuję, pomnażam. Wszystko, czym jestem, jest światłem. Amen. Obfitość nie polega na tym, co posiadasz, ale na tym, co pozwalasz w sobie rozkwitać. I od tego momentu masz klucz, masz światło, masz błogosławieństwo obfitości. Niech to wideo będzie portalem, niech ta modlitwa będzie początkiem i niech Twoje życie, począwszy od dzisiaj, będzie ogrodem, w którym owoce nigdy się nie kończą. Pamiętaj, nie musisz gonić za obfitością. Ona już do ciebie przychodzi. Wszystko, co musisz zrobić, to otworzyć swoje serce i przyjąć.